Cześć, właśnie jestem w trakcie przygotowywania dla Was filmu pod tytułem piętnaście pytań, jak rozpoznać swoje predyspozycje, pasje i talenty. Przygotowuję dla Was piętnaście pytań, które pomogą Wam odnaleźć to, co wydaje Wam się naturalne, w czym jesteście dobrzy, co jest Waszą predyspozycją, talentem, w czym odnajdujecie pasję, ale przez to, że jest to Wasza codzienność, nie potraficie tego nazwać, nie potraficie tego odkryć, a lepsze wykorzystanie właśnie tego może spowodować, że staniecie się bardziej świadomi, bardziej wykorzystacie te swoje talenty do robienia czegoś dla przyjemności, robienia czegoś dla biznesu, dla szczęścia, dla bycia bardziej popularnym, w czym chcecie, to, może to możecie to wykorzystać, więc piętnaście pytań, które mogą Wam odsłonić Wasze klapki, zmienić sposób myślenia o sobie i zacząć być i żyć osobą i życiem, jakim zawsze chcieliście. Pozdrawiam, zapraszam do obserwowania i komentowania oraz możecie także udostępnić to dalej. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.